Widzowie, co gdyby UBISOFT zrobił Resident Evil cztery? Oho. <laughs> To jest kurwa chyba najlepszy możliwy początek. Jak ja nienawidzę tej mody na te własne launchery, na te zewnętrzne konta. To już się zaczęło tyle lat temu i my żeśmy kurde ustandaryzowali to. Jest tak irytujące, Boże. Ja wiem, że to, to też nie jest dobre, jeżeli mielibyśmy wszystko na Steamie w jednym miejscu i tylko na Steamie i bez żadnych pośredników, bo wtedy Steam to monopol totalny. I tak trochę monopol, ale no jeszcze bardziej. Ale kurde, wygoda też jest dość ważna, a te wszystkie launchery typu Ubisoft Connect, E A Play i tak dalej, no to jest zaprzeczenie wygody. <clears throat> Oho. UBISOFT, Resident Evil cztery. <laughs> O kurwa, już jest grubo. Czat jest. Dodatek reklamowany Mercenaries, jakieś ten. Nie, to Ubisoft Members Exclusive, tu zablokowane. <laughs> Jest sklep, jest PlayStation Store, jest Separate Ways D L C czterdzieści dolarów. Daily Login <laughs> Reward. Możesz kupić Bolt Throwera za dwadzieścia pięć dolarów, gdzie to jest totalnie useless broń w porównaniu do innych. Młody Leon Kennedy skin za dwadzieścia dolarów. Battle Passik za dwadzieścia pięć. No, sounds about right. Nieźle. Extra Content Shop. Oho. O, i masz napisane, że jest sto tych za dziesięć dolarów punkcików. Mhm, mhm. Możesz sobie broń na początek kupić. You need to buy a weapon to start a game. <laughs> I te bonus purchase są tylko na jedno playthrough. Mhm, mhm. Dobra, nowa gra, no. O! Assisted, Standard, Hardcore, Easy. <laughs> Oho. UBISOFT prezentuje.
<laughs> Kurwa. To niestety na przykład w grach soulsowych mi się nie podoba, że dalej mamy te takie pop-upy wybijające cię z gry. Fajnie by było, gdyby właśnie gierka gdzieś z boku ci przedstawiała ładnie, jak się poruszać i co robić, i to tak naprawdę najbardziej zwięzłym tekstem jak się da, a nie taką ścianą tekstu, co cię atakuje co chwilę. Chyba jedną z najgorszych rzeczy, na które narzekają bardzo fani Sekiro, to jest to, że tam tutoriala praktycznie nie da się wyłączyć, nie? Tylko mody na to są. I to co chwilę ci wyskakuje. Pato! Mapka! <laughs> Normalnie, cały czas. F P S-y dwadzieścia dziewięć. Ciągła podpowiedź tego. Controlsów. Jezu, ten ekwipunek w lewym dolnym, ja pierdolę. Ta, Elden Ringowe takie edity też widziałem. <laughs> Wiecie, że naprawdę są gry, które to robią? To nie jest tylko taka przejaskrawiona beka z Ubisoftu. Ogólnie dużo firm ma swoich graczy za takich idiotów, że wydaje im się, że jak pokażesz im, że mają kliknąć X przy drzwiach, to to nie wystarczy i trzeba im faktycznie dać cały pop-up tutorialowy. To jest obrzydliwe.
Hola extraño, ¿todo bien?
<laughs> Oho, kwestie dialogowe.
Who the hell are you?
Soy la inclusión de la que hablaron los desarrolladores al inicio del juego. Reflejo la voz subrepresentada y la diversidad que le falta a este juego, y estoy aquí para decirles que, para mostrar el empoderamiento femenino, deben seguir el ejemplo de Ashley.
Wszystko ci mówi, co się da, no. Byle zapchać czas.
Sorry, but following a lady's lead just isn't my style.
No deberías hablar así de las mujeres, extraño.
Nie powinieneś tak mówić o kobietach.
What are you, my mother?
Tienes razón, Ashley está encerrada en la iglesia. Ve por la puerta de la derecha.
Już ci mówi, gdzie jest.
Ahora déjame disfrutar de mi comida.
Gdzie pójść.
A menos que quieras unirte.
No thanks, bro. Man, that stinks.
To kurwa niezła cutscenka. Oho. Common. No ta na rzadkość trzeba podzielić.
Let myself out.
Musieli ci przerwać cutscenkę oczywiście, tutorialem. Wielki napis go na środku. To jest to. Cały czas o tym wciśnij X podpowiada. O, wciśnij X. I to jest to, nie? Wiele gier i Resident Evil cztery się do tego zalicza, one są tak intuicyjne, w sensie tylko zobaczysz, że jest mały jakiś iksik i to absolutnie wystarczy, żebyś wiedział o dziewięćdziesięciu procentach akcji, czynności, jakie wykonać w grze. I nie potrzebujesz żadnych kurwa tutoriali do tego. No ale niestety, niektórzy tego nie rozumieją. Jak tworzą swoją grę. Nóż zepsuty możesz kupić z Ubisoft Connect za pięćdziesiąt dolarów. O, nice. <coughs>
Here you go.
Sorry, alergia na chujowe gierki. Uwaga, nie no. Gra się zgliczowała. Restart checkpoint. To też śmieszne w kontekście Residenta, w którym masz maszyny zapisu. Dzięki, dzięki. Oczywiście wielki znak, gdzie iść. Kurde, akurat Resident Evil cztery ma tyle żółtej farby sam w sobie, że to nie jest potrzebne, ale w sumie gdyby Ubisoft to robił, pewnie by dorzucił coś od siebie. O, synchronizowanie!
Welcome. Ooh, what you buying?
O, za dziewięćdziesiąt dolarów możesz kupić sto tysięcy pesetas.
What you see is what I've got. Next time, buy something, eh?
Aha.
Dzięki za info, że wystarczająca ilość damage zabija. Quit game. No i tyle. A, jeszcze Battle Passik jest, faktycznie. No i taka jest smutna rzeczywistość. Niektóre gry faktycznie tak wyglądają. Cieszmy się, że nie wszystkie. <laughs> Cieszmy się, kurde, że nie wszystkie. Bo to jest chyba najpiękniejsze uczucie. Jak po prostu kupisz grę i masz grę, grasz w grę i tyle. Nie masz żadnych tak naprawdę dodatków, żadnych battle passów, żadnych pierdół. Może D L C wyjdzie po roku czy dwóch, ale poza tym to czujesz, że ten zakup jest absolutnie kompletny i zamknięty w swojej całości. Jeszcze w samej grze czujesz, że twórca szanuje twój czas, szanuje twoją inteligencję i te gry są najlepsze. I to są przeróżne gry, nie tylko Souls-like'i, żeby była jasność. Ale no są też takie krzaczki w naszym świecie gamingowym. Oj są. Battle Passy powinny być w grach free to play tylko. Znaczy ogólnie mikrotransakcje uważam, że w grach free to play są zrozumiałe, no bo z czegoś ta firma musi się utrzymywać i gra. Ale jeżeli bierzesz za grę dwieście pięćdziesiąt lub więcej złotych, no to czemu mają tam być mikrotransakcje? Tylko dlatego, że jesteś łasy na kasę jak skurwysyn. Tylko i wyłącznie.